Jeszcze w drugiej połowie roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do wielu miasteczek, a przede wszystkim tysięcy wiosek, zaczęły przyjeżdżać brygady energetyczne, by pociągnąć linie elektryfikacyjne do domów, budynków gospodarczych, obiektów administracyjnych i kultów religijnych. Wraz z nadejściem przedwiośnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku do naszej gminy zjechały cztery brygady Poznańskiego Przedsiębiorstwa Elektryfikacji Rolnictwa celem budowy stacji przesyłowych mocy, linii elektrycznych, doprowadzenia prądu do mieszkań, budynków użyteczności publicznej i sakralnej. Koszty zelektryfikowania mieli pokryć użytkownicy. Poszczególne kwoty rozłożono ludziom na raty. Średni koszt wynosił około dwa tysiące osiemset złotych. Prace elektryfikacyjne rozpoczęto w Brudzewku w czerwcu. Na krótko przed świętem Zielonych Świątek mieszkańcy tej wioski mieli już prąd w mieszkaniach i obejściach gospodarczych. Zaraz potem zelektryfikowano Kuźnię, Piłę, Stary Olesiec, Chocz i Kwileń. W pozostałych wioskach linie energetyczne pociągnięto później. Do Niniewa prąd dotarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym, do Józefowa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym, a do Nowolipska wczesną wiosną tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Nowy Olesiec elektryfikowano w dwóch fazach. Ostatecznie pracę zakończono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Elektryfikowanie dużej części gminy trwało około pół roku. Powyższe informacje Zdzisława Flisińska uzyskała od poszczególnych mieszkańców: Ewy Wojciechowskiej, Renaty Cieślak, Kamili Werden, Małgorzaty Bojarun, Małgorzaty Dioniziak, Arlety Reślińskiej i innych. Elektrycy i monterzy byli zakwaterowani w domach prywatnych i szkołach. Do Chocza przyszło nowe wraz gościny dwóm brygadom, każda brygada liczyła około dwunastu osób, użyczyła rodzina Jana Woldańskiego z pierwszego maja i pani Romana Bernat z rynku. Kierownictwo panowie Majewski i Ciszak zamieszkali u rodziny Zofii i Kazimierza Flisińskich przy ulicy Kościuszki. Dziś ten dom to własność rodziny Szotów. Praktykę zawodu odbywał wówczas Jan Hieronimczak, ówczesny student Politechniki Poznańskiej, rodzinnie związany z Choczem. Oprócz kosztów związanych z elektryfikacją, mieszkańcy wzięli na swoje barki również żywienie zespołu liczącego blisko pięćdziesiąt osób, mimo że stołowali się w miejscowej gospodzie. Dziś jest tu pizzeria pani Natalii Jangas. Ustawiono trzy drewniane transformatory. Na pierwszego maja w ogrodzie Skuratków, na Zapłociu, na terenie posiadłości rodziny Szymańskich oraz przy skrzyżowaniu ulic Zagórowskiej i Wiesz- Wieczorka oraz przy skrzyżowaniu ulic Zagórowskiej i Wieczorka, dziś generała Taczanowskiego, niedaleko dawnego młyna rodziny Budów. Zadaniem transformatorów było przewodzenie wysokiego napięcia. Założono niskie napięcie celem oświetlenia ulic. Pozostali z brygady doprowadzali prąd do mieszkań i innych budynków. Tu trzeba przypomnieć, że prąd dotarł do kolegiaty i plebanii. Tego czasu już ksiądz proboszcz Sieradzan nie musiał spędzać wieczorów przy świeczkach, mimo że kolegiata od jakiegoś czasu była oświetlana przez urządzenia akumulatorowe. Kiedy namawiany był do podłączenia probostwa do tego oświetlenia, miał mówić: poczekam do czasu, kiedy moi parafianie będą mieli prąd w swoich domach.
Każde mieszkanie zostało wyposażone w jedno gniazdko, jeden punkt świetlny z blaszanym kloszem w kolorze niebieskim lub zielonym. Za założenie dodatkowego punktu należało zapłacić. Przewody elektryczne były prowadzone po ścianach. Ze względu na dużą odległość od transformatora nie pociągnięto linii elektrycznej do posesji rodziny Olczyków. Dziś to koniec ulicy Łąkowej. W Choczu pracę zakończono w połowie sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. W środę, dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego z udziałem przewodniczącego Gromadzkiej Rady Narodowej Romana Wojciechowskiego, delegacji Poznańskiego Przedsiębiorstwa Elektryfikacji Rolnictwa, Ochotniczej Straży Pożarnej i mieszkańców nastąpiło oddanie linii elektrycznej. Obrazem najbardziej utrwalonym w pamięci uczestników tego wydarzenia, w jakimś sensie symboliczno-historycznym, było rozbicie lampy naftowej o słup transformatora na Zapłociu przez najstarszego druha Aleksandra Jaruszewskiego, liczącego wówczas osiemdziesiąt cztery lata. Nie będzie i nie jest przesadą określić to wydarzenie skokiem cywilizacyjnym, ponieważ tym gestem pożegnał wiek lampy naftowej dla tej społeczności, bowiem mogli już niedługo korzystać z takich osiągnięć technicznych jak radio, telewizor, a nieco później z pralki czy odkurzacza. Brygady monterów i elektryków wyjechały do pracy w inne miejsca. Jednakże trzech pracowników do Chocza powróciło, bo tu w trakcie pracy znaleźli swoje partnerki życiowe. To panowie Konrad Dogoda, mieszkający w Choczu, Alojzy Nowakowski, kiedyś mieszkaniec Ostrowa Wielkopolskiego i Alojzy Paś, obecnie mieszkający w Pleszewie. Po dziewiętnastego sierpnia pojawiły się w mieszkaniach i urzędach ówczesne zdobycze techniczne. Pierwsze pojawiły się radioodbiorniki Tatry i Pionier. Pierwszym właścicielem radia Tatry był Czesław Mroziński z Rynku. Pierwszy telewizor podłączono w siedzibie Gromadzkiej Rady Narodowej. Był to czternastocalowy rekord produkcji radzieckiej. Telewizor zakupiła gminna spółdzielnia. Obsługiwał go Eugeniusz Malinowski. Telewizory pojawiły się również w domach prywatnych u ówczesnego lekarza Aleksandra Połońskiego i weterynarza Rynera. Wanda i Jan Pietrzakowie byli posiadami szesnastocalowego Neptuna. Czesław Mroziński z Piasków zakupił Szmaragda. Właścicielami nowszej wersji telewizora była rodzina Sobczaków z Kościuszki. Mieli Aladyna, zaopatrzonego w pilota na kablu. Podczas spotkań niektórzy mieszkańcy wspominali tamte czasy jako coś niesamowitego w ich życiu. Na przykład rywalizację między rodzeństwem o to, kto zostanie zaszczycony tego wieczoru, by pstryknąć światło, albo z jaką ochotą zasiadano wieczorem do odrabiania lekcji przy świetle elektrycznym. Inną sensację wywołała pralka S H L, którą zakupiła Maria Korzeniewska, siostra Franciszki Marszewskiej, mieszkająca przy ulicy Kościuszki siedemnaście. Dziś to numer dwadzieścia dwa. W tej dużej wjazdowej bramie miał miejsce pokaz prania. Widzów było dość sporo i również niedowiarków. Jak to można blaszaną tarę zastąpić takim czymś? Pytano. Jednakże pociągnięcie linii elektrycznej w gminie nie zlikwidowało konieczności sięgania po lampy naftowe. Prąd był często wyłączany, a to ze względów oszczędnościowych czy częstych awarii. Pani Zdzisława Flisińska była inicjatorką obchodów pięćdziesięciolecia elektryfikacji dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku. Wraz z panem Janem Woldańskim i strażakami zorganizowali wzruszający przemarsz ulicami Chocza. Przy wygaszonym świetle na ulicach historycznego przemarszu aż do miejsca, gdzie pół wieku temu rozbita została lampa naftowa. Uczestnicy Oświecali sobie drogę lampami naftowymi i świeczkami. Wrócili do sali Goku na wieczór wspomnień. O organizacji tej lokalnej imprezy informowały ulotki, nieduże plakaty. Zainteresowanie społeczności było duże. W poniedziałek, dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, mieszkańcy uczcili sześćdziesięciolecie. Ze swoją propozycją pani Flisińska zwróciła się do burmistrza, pana Wielgosika i pana Woldańskiego. Wspólnie w podobny sposób zorganizowali te obchody. Materiał opracowała Zdzisława Flisińska.